Hej, zaktualizowaliśmy dodawanie lokalizacji. Teraz jest to łatwiejsze i zajmuje mniej czasu. Sam początek dodawania lokalizacji nie zmienił się. Dalej wybieramy typ obiektu, dodajemy zdjęcie, które pomoże cleanerowi dostać się na miejsce i wpisujemy dokładny adres. I tu mamy najważniejsze ułatwienie. Nie musimy już mierzyć każdego pomieszczenia oddzielnie, tylko wpisujemy powierzchnię całego mieszkania w jednym miejscu. Tutaj dodajemy jeszcze wskazówki dotyczące wejścia, dojazdu lub parkingu. Lokalizacji możemy nadać swoją nazwę, żeby wiedzieć, która jest która. Na koniec sprawdzamy, czy wszystkie dane się zgadzają i lokalizację mamy dodaną. Teraz dodajemy pomieszczenie. Wybieramy typ pomieszczenia, a następnie dodajemy zdjęcie, które pozwoli rozpoznać dane pomieszczenie cleanerowi. I tu kolejna zmiana. Nie musimy już podawać wymiarów okien, tylko podajemy liczbę okien i liczbę drzwi, a następnie wybieramy wyposażenie. Na koniec sprawdzamy, czy wszystko się zgadza i możemy zakończyć lub dodać kolejne pomieszczenie. Jak widzicie, dodawanie lokalizacji jest dużo prostsze. Dodajcie swoją lokalizację i miejcie posprzątane z CleanersCloud.